Witam wszystkich w naszym prawniczym podcaście Przy Kawie o Prawie S W W S. Naszym gościem jest doktor habilitowany Jarosław Szczepański, prawnik, politolog.
Dzień dobry.
Panie profesorze, dzisiaj chciałem porozmawiać chwilę o źródłach prawa. Tak naprawdę skąd wiemy, co jest prawem, co prawem nie jest, skąd się to wywodzi, jak to historycznie wyglądało?
Hmm. E, tak, no jeżeli chodzi o źródła prawa, <laughs> to odpowiedzią e, na to, skąd wiemy, <laughs> czym są źródła prawa, e, najlepszą odpowiedzią jest odpowiedź wszystkich prawników. To zależy. <laughs> Jeżeli przyjmiemy perspektywę prawno-pozytywistyczną, sprawa wydaje się bardzo prosta. Możemy zerknąć do konstytucji, zobaczyć na katalog źródeł prawa powszechnie obowiązującego i dowiemy się, że konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczpospolitej Polskiej, że w Polsce obowiązują ustawy, umowy międzynarodowe, rozporządzenia oraz w zakresie, w jakim wydadzą akty normatywne organy uprawnione samorządu, również akty prawa miejscowego. Katalog ten jednak szybko się komplikuje, bo kiedy przejrzymy przepisy prawa, zauważymy, że umowy międzynarodowe w zależności od tego, w jaki sposób zostały przyjęte, albo będą ważniejsze od ustaw, albo będą aktami o rangi niższej niż ustawa. I sytuacja, jeżeli chodzi o polskie źródła prawa, była właśnie tak niewielce skomplikowana do czasu przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Przystąpienie do Unii Europejskiej spowodowało, że nasz system prawny został mocno skomplikowany, bo niby traktaty unijne nie wskazują na pierwszeństwo prawa unijnego, jednak orzecznictwo oraz zasady chociażby bezpośredniego skutku e, aktów prawa europejskiego spowodowały, e, że w polskim systemie prawnym pojawiły się akty nieznane konstytucji, na przykład dyrektywy, których nie zdążyliśmy implementować, czyli wprowadzić do naszego porządku prawnego poprzez, jak to się ładnie mówi, skonsumowanie ich w ustawie i obowiązują bezpośrednio. I teraz pytanie <laughs> dla wielu prawników, niemożliwe do rozstrzygnięcia, to pytanie o to, w jakim miejscu w hierarchii aktów prawa powinniśmy znaleźć te akty europejskie. Wobec tego na dziś najbardziej rzetelną odpowiedzią jest właśnie to zależy, z jakiej perspektywy spojrzymy na te źródła prawa. Pewni możemy być tylko tego, co jest w naszej konstytucji.
Tak, no tutaj wyjaśnił nam pan dokładnie właśnie to, co mamy opisane w Konstytucji, mamy katalog źródeł prawa, ale niektórzy prawnicy są zdania, że są jeszcze takie normy czy przepisy prawa, które, których nie wywodzimy ze, z żadnych źródeł, tylko one są takie troszkę ponad tymi aktami normatywnymi. Jak tutaj w tym kontekście możemy traktować źródła prawa?
Mhm, no właśnie. Tutaj dochodzimy do alternatywnej koncepcji, właściwie teorii prawa. Pozostawiamy na boku tak zwanych prawnopozytywistów, którzy uznają właśnie prawo stanowione jako jedyne źródło prawa, i przechodzimy do różnego rodzaju koncepcji prawa natury, prawa, które wywozić możemy i tutaj już właśnie w zależności od naszej kondycji, można powiedzieć <laughs> ideologicznej, albo właśnie z godności człowieka, z jakiegoś porządku naturalnego, który nas otacza, albo z wiary. Konserwatyści będą wywodzili prawa naturalne z wiary, z religii, będą uznawali, że pochodzą wprost od Boga. Natomiast liberałowie, którzy również często odwołują się do koncepcji praw naturalnych, które mają być ważniejsze od prawa stanowionego, wywodzą je czy to z godności, czy to z pewnych ogólnych zasad, które mogą wywieść z obserwacji natury. Problem polega tylko na tym, że kiedy porzucimy Boga, to tak naprawdę nie mamy tutaj jakościowej różnicy pomiędzy prawem natury a prawem pozytywnym, no bo <laughs> jeżeli nasza obserwacja i intuicja ma nam mówić o tym, czym jest to prawo wyższego rzędu, to tak zwane prawo naturalne, to właściwie ono znów będzie pochodziło od nas, od ludzi. Nie będzie miało jakościowo większego, większego znaczenia, choć powszechnie przyjmuje się, że właśnie prawo natury powinno być tym prawem ważniejszym. Takim przykładem praw natury są skodyfikowane już w różnych aktach normatywnych, w szczególności na poziomie regulacji ponadnarodowych, prawa człowieka. Prawa człowieka kolejnych generacji, które nadają nam kolejne uprawnienia. Zaczynaliśmy od uprawnień stricte politycznych czy obywatelskich, swobód indywidualnych. Dziś prawa człowieka są rozciągane do takiego poziomu, że i internet, a właściwie dostęp do internetu ma być prawem człowieka. W niektórych państwach skandynawskich tego typu rozwiązania są forsowane. Więc tych źródeł prawa może być wiele różnych. Możemy ich poszukiwać właśnie w prawie pisanym jak pozytywiści, możemy ich poszukiwać w przyrodzonej godności człowieka, możemy ich w końcu poszukiwać w porządku transcendentnym pewnym, czyli wykraczającym poza nasz świat, w religii, czy właśnie w przykazaniach Bożych.
Jasne, to może jeszcze jedno pytanie. Najstarsze nasze źródła prawa, mówię nasze w sensie cywilizacji europejskiej, tak? Nie pytam o, o jakieś kwestie Ameryki Południowej, Ameryki Przedkolumbijskiej czy Dalekiego Wschodu. Tutaj tego naszego porządku europejskiego, z którego dzisiaj jak gdyby czerpiemy.
No, to zależy, jak zakreślimy granice Europy. No, Europa e, Choć na geografii uczymy się, że jest kontynentem, <laughs> to tak naprawdę jest pewną koncepcją e, historiograficzną, filozoficzną e, czy kulturową właśnie. I zależy, jak zagra- za, zatoczymy granice tego kręgu kulturowego, e, tak będziemy mogli głęboko sięgać w przeszłość. No bo taki kodeks Hammurabiego. On co prawda nie wywodzi się e, z kontynentu europejskiego, pochodzi z Azji, ale pewne zasady, które zostały w nim wskazane, e, przedostały się również do naszej tradycji, tradycji prawnej. Szukając bliżej, bliżej nas i w granicach kontynentu europejskiego, musielibyśmy odwołać się do dorobku greckiego tak naprawdę, chociaż jak mówią historycy prawa, Grecy znali prawo, ale na prawie się nie znali, <laughs> wobec tego ich porządek prawny nie był tak dobrze rozbudowany jak porządek, porządek rzymski. I właściwie jeżeli chodzi o taką tradycję cywilistyczną, silnie osadzoną w części kontynentalnej, to znaczy pomijając Wyspy Brytyjskie, to właśnie tradycja rzymska byłaby tym najstarszym komponentem, który nadal jest obecny u nas w porządku prawnym. Instytucje takie jak chociażby skarga pauliańska to wprost instytucje wymyślone przez Rzymian, które nadal obowiązują w Polsce i ten akurat, ta akurat koncepcja, właśnie koncepcja skargi pauliańskiej ma służyć ochronie, ochronie wierzycieli przed nierzetelnymi dłużnikami.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj naszym gościem był doktor habilitowany Jarosław Szczepański. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.